<clears throat> Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z prognozy pogody. Dzisiaj postanowiłem pobawić się troszeczkę na green screenie. Także ogólnie robię to pierwszy raz, także <laughs> wybaczcie mi, jak gdzieś jak będę starał się pokazywać rękami na mapkach, mogę czasami nie trafiać, może być to nie do końca dokładne. A więc przechodzimy do rzeczy. dwudziestego drugiego września, czyli w niedzielę, z mojej perspektywy wczoraj, o godzinie czternastej czterdzieści cztery oficjalnie zakończyliśmy lato i rozpoczęła się astronomiczna jesień. Dla wielu jest to czas smutny. Ja, wiele osób nie lubi jesieni, no bo jest deszczowa, jest pochmurna, siedzi się w domu, jest szaro i ponuro, szybko robi się ciemno. Ja osobiście lubię jesień, jestem jej fanem, lubię sobie też posiedzieć w domu. Ja ogólnie lubię tą naszą polską zmianę, że, że mamy właśnie lato, jesień, zimę, wiosnę, że cały czas coś się zmienia i, i można obserwować to na własne oczy. Ale wracając do dzisiejszej historii. No to tak, rozpoczęła nam się jesień, no i również niedziela była ostatnim dniem z taką dominacją pogody wyżowej. No zapewne zauważyliście, no ostatni tydzień był bardzo ciepły, jak na drugą połowę września. Było przez cały tydzień zazwyczaj bezchmurne niebo, błękitne, piękne. To wszystko za sprawą gdzieś tam wyżów, które w okolicach naszego kraju się przemieszczały. No i tak, tak jak mówiłem, temperatury jak na wrzesień były dość wysokie. Tutaj chociażby mapka z niedzieli. W Szczecinie dwadzieścia cztery przecinek siedem, prawie dwadzieścia pięć stopni Celsjusza. Najzimniej nad morzem, na Helu dziewiętnaście stopni Celsjusza. To, to mimo wszystko, że jeżeli to jest najniższa temperatura, to, to jest to naprawdę ciepło, jeżeli chodzi o drugą połowę września. Poniedziałek jeszcze będziemy mieli, jeszcze mieliśmy do czynienia z taką dość ciepłą pogodą, również było bezchmurnie, dwadzieścia stopni ponad na, na terenie całego kraju, świeciło słoneczko. Jedynie co, to chmura wysoka mogła gdzieniegdzie to te promienie słoneczne rozpraszać, jednak mimo wszystko było nadal bardzo, bardzo ciepło. <clears throat> No ale jesień czuć już w kościach, to nie jest tylko tak, że, że w kalendarzu się zmieniło. Czuć już ją wyraźnie, szczególnie było ją właśnie czuć w nocy z, z niedzieli na poniedziałek, że no te no, dni okej, były jeszcze ciepłe, ale noce już porobią się naprawdę, naprawdę chłodne. Tu chociażby w Zakopanem trzy i pół stopnia, najniższa temperatura zeszłej nocy. No a najcieplejsze na Helu prawie czternaście stopni Celsjusza. No to już są takie typowe jesienne temperatury. No i pierwsze wyraźne zmiany w pogodzie mm, odczujemy we wtorkowe popołudnie. Jak widzicie tutaj na wyświetlonej mapce, do naszego kraju zbliża się, ogólnie przychodzi teraz okres dominacji niżów atlantyckich. Niże atlantyckie są z reguły zimne i troszeczkę mniej zasobne w wilgoć niż ostatnio no, niesławny niż genueński, który spowodował ogromne powodzie na, na południu Polski. No natomiast właśnie niże atlantyckie, one są zazwyczaj trochę chłodniejsze, trochę mniej wilgoci, wszystko to za sprawą tego, że po prostu Atlantyk jest o wiele chłodniejszy niż Morze Śródziemne, zazwyczaj. No ale wracając do, do naszej pogody, mamy tutaj front atmosferyczny, który w ciągu jutrzejszego dnia będzie nasuwał się właśnie od, od zachodu na tereny naszego kraju. No i zapewne zapytacie, co to dla nas oznacza. Jak widzicie, front ten ma kolor fioletowy, czyli będzie, to oznacza, że on będzie zokludowany, czyli że on wykazuje cechy jednocześnie frontu chłodnego i frontu ciepłego. W skrócie chodzi o to, że no nie niesie na przykład tak drastycznej zmiany temperatury, jak gdyby to był front chłodny. Także we wtorek od zachodu na pewno pojawi się jakaś zmiana temperatury. O, tutaj widzicie na mapce zachód Polski jeszcze dość ciepło, temperatury rzędu dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu stopni Celsjusza, a tutaj na zachodzie już dwadzieścia, dwadzieścia jeden, może dwadzieścia dwa stopni Celsjusza. No i przede wszystkim, co najważniejsze, to opady, że, że w końcu, no w końcu, mm, na, na południu tam było ostatnio dużo opadów, no ale tu, gdzie ja mieszkam na północnym zachodzie, no to generalnie jest dość sucho ciągle. No i co z tym frontem? Jak widzicie tutaj na mapce ta fioletowa linia to jest właśnie ten front. Za nim napływa chłodniejsze powietrze gdzieś tam z, z Europy Zachodniej, zaciągane z, z Atlantyku przez ten niż. No a tutaj dalej z południa mm, napływa ciepłe y, i dość wilgotne powietrze. No i na, na styku tych, y, tych różnych mas powietrza właśnie mamy ten front, mm, który będzie powodował y, opady deszczu. Będą to takie typowo jesienne, y, wielkoskalowe opady deszczu. Mm, jedynie y, gdzieś tam, o tutaj widzicie, tu mamy y, ten niż, tutaj on się tam nam rozdzielił na, na po prostu dwa centra, ale w ciągu dnia ten front będzie się dalej nasuwał, obniżając temperaturę. Widać to też właśnie, że za tą fioletową linią ten kolor, no mamy ewidentnie niższą temperaturę.
No i tak jak mówiłem, będzie to taki typowo wielkoskalowy opad. Nie do końca, nie musi być on intensywny, miejscami może, właśnie szczególnie gdzieś tam w Polsce centralnej i Polsce południowo-zachodniej ten opad może być gdzieś tutaj intensywniejszy, jednak raczej nie będą to burze, ewentualnie jakieś komórki opadowe, a w większości kraju taki powolny, długotrwały opad wielkoskalowy o takim no, umiarkowanym natężeniu. A wraz no, z obecnością niżu blisko naszych tutaj północnych granic yy, będzie to skutkowało też yy, zwiększonym przepływem powietrza, czyli po prostu mogą pojawić się silniejsze porywy wiatru, które jednak nie powinny przekraczać tam sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Także może trochę mocniej powiać, ale generalnie nie ma się, yy, nie ma się czego obawiać. No i środa. Co w środę? Kiedy już te opady przejdą tutaj sobie na północny wschód, no to generalnie noc będzie dość spokojna. No i w środę w dzień temperatury, no już przejście tego frontu będzie skutkowało, że temperatury no wyraźnie spadną o tamte pięć stopni Celsjusza. Jak widzicie tutaj na obszarze całego kraju to będzie oscylowało mniej więcej w okolicach dwudziestu. Najzimniej na północnym zachodzie, na Pomorzu, najcieplej na południowym wschodzie. I właśnie to, ta podwyższona temperatura na, na południowym wschodzie będzie związana z tym, że ten niż przesunie nam się bardziej na północ, w głąb Skandynawii, gdzieś tam w kierunku Szwecji. I takie jego ulokowanie spowoduje, że z południa znowu zacznie napływać delikatnie już co prawda do nas też ciepłe i wilgotne powietrze właśnie z basenu Morza Śródziemnego. I to powietrze, przechodząc przez góry, przez Karpaty, no po prostu unosząc się w górę, zainicjuje to konwekcję. Na południowym wschodzie kraju mogą pojawić się burze, jednak raczej nie będą one zbyt silne, może gdzieś tam zagrzmieć, ale generalnie również to będą po prostu jakieś takie pojedyncze komórki opadowe, z których może po prostu troszeczkę obficie popadać, jednak raczej nie ma się czym martwić, ponieważ z tego co sprawdzałem, to sytuacja hydrologiczna na południowym wschodzie jest, no bardziej tam mamy do czynienia z suszą albo z niskimi stanami wody, nie to co tutaj na, na Odrze, gdzie, gdzie ta fala powodziowa dalej płynie przez kraj, no to tutaj raczej te opady są potrzebne, także nie ma się czym martwić, chociaż no, jak to z burzami, lepiej zawsze uważać.
No i e, przemieszczenie się tego niżu na północ spowoduje mm, również e, silniejsze porywy wiatru na Bałtyku. No najsilniej będzie na Bałtyku, gdzieś tam do około siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Im w głąb kraju te wartości wiatru powinny być niższe, wiatr powinien być słabszy. Jedynym wyjątkiem właśnie będzie północny, południowy wschód, przepraszam, gdzie no, w związku z przechodzeniem burz to wiadomo, że mogą zdarzyć się troszeczkę silniejsze porywy wiatru. No i czwartek. Czwartek będzie generalnie dość spokojny. Tutaj również temperatury na w znacznym obszarze kraju oscylujące w granicy tych dwudziestu stopni Celsjusza. Jedynie na wybrzeżu, na, na północnym zachodzie może spaść do czternastu do piętnastu stopni mm, i mogą też tam się pojawić jakieś y, przelotne opady deszczu. Co dalej? No jedynym takim poważniejszym niebezpieczeństwem w czwartek mogą się pojawić silniejsze porywy wiatru w górach, tak zwane feny, czyli dla górali znane i dla ogólnie znane halne. Wiatr halny dla osób, które nie wiedzą, jest to po prostu taki silny, suchy i ciepły wiatr wiejący z góry do doliny. O, tutaj jak widzicie mamy schemat, czyli jak po jednej stronie góry powietrze się wznosi i musimy mieć po, po dwóch stronach różnicę ciśnienia. Po jednej stronie te powietrze się wznosi, ochładza się na tyle, że staje się ciężkie i zaczyna spadać i przez to, że spada, kompresuje się, nabiera temperatury, no i często właśnie to powietrze jest cieplejsze niż po tej drugiej stronie pasma górskiego. Co ciekawe, wiatr halny czy tam feny mogą powodować powstawanie bardzo ciekawych formacji chmur, zwanych Altocumulus lenticularis, czyli te takie no, śmieszne y, chmury o gładkich kształtach, często zaokrąglonych, które przypominają y, statki kosmiczne. Często właśnie są y, mylone z U F O, czy, czy fotografowane jak, y, przez ludzi, którzy na przykład nie mają takiej wiedzy w zakresie pogody i meteorologii, no to często mogą być uznawane za jakiś taki nienaturalny fenomen. No jest on jak najbardziej naturalny i najczęściej właśnie on powstaje przy wiatrach halnych, wiatrach fenowych w okolicach podgórskich. No i przechodzimy do piątku. Piątek generalnie może być dość niebezpieczny, ponieważ prognozowane jest pojawienie się kolejnego niżu atlantyckiego, który ulokuje się dość blisko naszego kraju. Taka bliska obecność tego niżu no, spowoduje silne porywy wiatru na terenie naszego kraju oraz na Bałtyku. Według prognoz na Bałtyku porywy wiatru mogą sięgać nawet stu do stu dziesięciu kilometrów na godzinę, co oznaczać będzie, że niestety będziemy mieli do czynienia ze sztormem. Na lądzie no to najbardziej wybrzeże i właśnie północny zachód, ogólnie północna część kraju też dość wysokie i silne porywy wiatru.
Jednak tą sytuację postaram się omówić w przyszłym odcinku, który może wyjdzie tam w środę lub w czwartek. Jeszcze nie wiem. Po prostu kiedy sytuacja będzie już bardziej klarowna, kiedy będziemy wiedzieli mniej więcej już na, na tam osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, w którym miejscu ten niż nam się ulokuje. I, i wtedy po prostu będę poruszał ten temat w następnym odcinku. Póki co, no, zapamiętajcie, przygotujcie się, że piątek i noc z piątku na sobotę może być dość dynamiczna, szczególnie jeżeli mieszkacie gdzieś na północy bądź na północnym zachodzie. E, także no tyle. E, dzięki za oglądanie. Dajcie mi też znać, jak podoba Wam się taka forma, kiedy pokazuję tutaj <laughs> ręką na mapkach. E, Mówię, robię to pierwszy raz, wiem, że trochę się dużo zacinam, jest dużo tego y, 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 <laughs> no właśnie, ale będę się starał nad tym pracować. I co jeszcze mogę powiedzieć? No dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że widzimy się jak najszybciej w następnym odcinku. No i czekam też na Wasze komentarze, co mógłbym poprawić i jak Wam się podoba taki format. Na razie.